W ciągu miesiąca Polacy kupili obligacje za ponad 3 miliardy złotych. I są to głównie obligacje trzymiesięczne, czyli próbujemy ratować się przed inflacją. Czy można to robić skutecznie? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Nasilają się próby ratowania przed skutkami inflacji, tak bym oceniał decyzje konsumenckie.
Tak, no jakby tą inflację widać w Polsce od dłuższego czasu. Były pewne oczekiwania, że ona może spaść w wyniku pandemii, ale tak się nie stało. To znaczy jakby to oczywiście mamy wahanie, ona przejściowo spadła, ale w styczniu znów wzrosła. No a jednocześnie to co spadło na pewno, to oprocentowanie lokat bankowych, które jeszcze było na jakimkolwiek poziomie i tak nie pokrywające inflacji, ale na jakimkolwiek odczuwalnym przed pandemią, no później zostało w zasadzie wyzerowane, tak? Więc jakby no jesteśmy jako oszczędzający postawieni trochę pod ścianą. Z jednej strony gotówka nie pracuje, oszczędności nie pracują, nie przynoszą żadnego dochodu, z drugiej strony ta inflacja jest wcale taka niemała. No więc jest presja na nas na to, aby coś z tymi pieniędzmi robić, żeby one nie traciły w ujęciu realnym, no bo możemy je trzymać na koncie, czy w kieszeni, czy w skarpecie, ale no nie wiem, 10 tysięcy dziś, a 10 tysięcy za 5 lat przy rocznej inflacji w okolicach 3% powiedzmy, no to będzie utrata wartości blisko 20%, prawda? Więc jakby generalnie nie mało. No i teraz inwestorzy szukają różnych opcji. Powiem szczerze, że jakby zwykle patrzy się na to tak, że realne aktywa najlepiej sobie radzą z tą inflacją, no bo one też w tych różnych cenach są wyceniane, tak? Czyli jakby firma, która działa w gospodarce, ona też te wyższe ceny powinna niejako móc narzucić swoim klientom, więc powinna, rosną jej koszty, ale rosną też jej przychody. Więc można powiedzieć, że firmy, a przez to spółki notowane na giełdach powinny sobie jakoś tam radzić w środowisku inflacyjnym. Dalej, nie wiem, mamy aktywa fizyczne typu nieruchomości czy złoto, które też no, w tej inflacji w pewien sposób mogą uczestniczyć, więc znowu, jeśli te ceny rosną, no to jakby ta wartość tych dóbr no też powinna niejako się utrzymywać razem ze wzrostem tych cen. I tak jakby tyle mówi teoria. Natomiast praktyka jest taka, że no jednak wszystko, o czym powiedziałem, to są dobra podlegające rynkowej wycenie, a niekoniecznie one zawsze, ta rynkowa wycena zmienia się razem z inflacją. Dość powiedzieć, że nie wiem, ceny na przykład akcji na giełdzie w przypadku mniejszych spółek często wzrosły w ciągu roku o 50-100%, czyli no można powiedzieć, zjadły tutaj ładną dekadę inflacji, jak nie więcej, tak? Więc to niekoniecznie będzie tak, że jeśli inflacja będzie na wysokim poziomie, to dalej ceny akcji będą rosły w szybkim tempie, tak? Czy tak samo ze złotem. To jest pewnego rodzaju paradoks, no bo na długi okres, jeśli weźmiemy sobie, popatrzymy na korelację na przykład, to no widzimy, że okresy wysokiej inflacji zwykle korelują z okresem wzrostu cen złota, ale często się dzieje tak, że w początkowym okresie, kiedy ta inflacja przyspiesza globalnie, tutaj akurat nie chodzi o polską inflację, bo ona nie ma takiego znaczenia dla globalnego rynku złota, ale globalnie inflacja zaczyna przyspieszać, rosną rentowności obligacji i to wywołuje przejściowo spadek cen złota. Takie zaskoczenie inflacją jest dla cen złota często negatywne, a z kolei dopiero później gdzieś tam ta cena odbija. Więc w praktyce market timing, czyli jakby zdolność oceny do tego, czy dany rynek już zdyskontował jakieś dobre informacje, czy nie, to będzie częściej i tak ważniejszy niż jakby to taka książkowa reguła, o której sobie powiedzieliśmy. Reasumując, wydaje się, że warto sobie dywersyfikować to portfolio, żeby jakby nie iść tylko w jednym kierunku, tylko jakby połączyć te różne aktywa, bo jest wtedy większa szansa, że nie trafimy, że akurat nie będziemy po tej złej stronie rynku. No i jednocześnie no to też odwzorowuje dość dobrze to taki mechanizm ukrytego podatku, jakby to, że nie da się tak łatwo od tego podatku inflacyjnego uciec, to pokazuje, że jakby w gospodarce nic nie bierze się z nieba. To nie jest tak, że z jednej strony rząd może finansować tanio deficyt, nie wiem, firmy czy gospodarstwa domowe, chociaż to w mniejszym stopniu mogą tanio pożyczać, a z drugiej strony nikt za to nie płaci. No płacimy właśnie, płacą za to oszczędzający, którzy trochę nie bardzo mają tutaj taki idealny wybór.
A gdy dowiedziałeś się, że Elon Musk i Tesla postanowili zainwestować 1,5 miliarda dolarów w bitcoiny, jeszcze to tłumacząc, że to jest dywersyfikacja ryzyka, zdziwiłeś się, czy pomyślałeś, idziemy na świecie w taką spekulację, że trudno znaleźć, gdzie są dla niej granice?
Znaczy ja jestem jak najbardziej zwolennikiem wolnego rynku i żeby każdy robił ze swoimi pieniędzmi to, co uważa za słuszne. Natomiast dla mnie to jest przejaw no, bardzo nieodpowiedzialnej polityki, którą prowadzi Fed. Zwróćmy uwagę, nadpłynność, którą wykreował, sprawia, że inwestorzy wręcz rzucają się na dług emitowany przez spółki, a te spółki wykorzystują go do spekulacji, więc jakby patrząc na to jako ekonomista, to nie idzie to w dobrym kierunku, tak? Jeśli ktoś ma oszczędności swoje i stwierdzi, ja chcę podjąć duże ryzyko, bo oczekuję, bo chcę liczyć na duży zarobek i kupi sobie bitcoiny czy inne kryptowaluty, szerokiej drogi, tak jakby jestem za tym, żeby każdy miał wolność wyboru w tym zakresie. Natomiast tutaj jest ryzyko systemowe. Jeśli te firmy zaczną upadać, ten dług będzie niespłacany, to podatnicy za to zapłacą. To jest jakby przejaw bardzo jaskrawy moim zdaniem nieodpowiedzialnej polityki Fedu, która no też nie bierze się znikąd, tak? No, ale to jest jakby temat trochę na inną rozmowę.
O tym, jak można chronić się przed skutkami inflacji, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję serdecznie.